Hej, spotykasz atrakcyjną, fajną kobietę, zauroczyłeś się nią bardzo mocno i mówisz, ale ty masz gwiazdę, ale ty masz niesa- jaką ty masz niesamowitą kobietę. Opowiadasz to wszystkim i no i wydaje ci się, że jesteś bardzo szczęśliwy. Pytanie teraz jedno. Czy ta kobieta, z którą teraz się spotykasz, macie po czterdzieści lat, po trzydzieści ileś, po pięćdziesiąt czasami i tak każdemu rozpowiadasz, Boże, to jest ona, to jest to, to jest tamto, naprawdę jest niesamowita. Tylko pytanie jedno mam do ciebie, być może nieistotne, a być <laughs> może zmieniające całkowicie wszystko. To zależy, z której strony patrzeć, to zależy, z jakiej perspektywy patrzeć, to zależy, kto na to będzie patrzył. Pytanie do ciebie, czy masz świadomość, jaką ona mia-, ma przeszłość, y, jaką ona jest osobą, y, <laughs> jaką była osobą piętnaście, dziesięć, trzydzieści lat temu? Bo ja dzisiaj tak właśnie przejeżdżałem koło pewnego miejsca i tak patrzę, siedzi taka dziewczyna na przystanku. Siedzi na przystanku, yy, tak sobie siedzi. I tak sobie pomyślałem właśnie, żeby nagrać film na jej temat, ponieważ ona, jak już miała szesnaście lat, to, to już tam miała bardzo, bardzo wielu facetów przychodziło do niej różnych, w różnym wieku, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, tam było, tam były tłumy po prostu. Tłumy przyjeżdżały z, z różnych, z różnych stron Polski i rozpowiadały, że ona naprawdę jest dobra. To było już bardzo, bardzo dawno, ona teraz ma pewnie, jest po, po czterdziestce grubo, tak można powiedzieć. Ale w wieku już naprawdę zaczęła życie mm, bardzo bogate już po szesnastym roku życia. I, no i ona się pewnie teraz w wieku czterdziestu lat, ponad czterdziestu lat, widzę, że uspokoiła, bo znalazła jakiegoś tam dżentelmena, który, który się nią zauroczył. Ale teraz pytanie, czy warto mieć świadomość taką, że ona kiedyś przyjęła na siebie tysiąc mężczyzn, plus minus, czy warto nie mieć tej świadomości? I to właśnie i z tym pytaniem chciałbym ciebie pozostawić, widzu, czy warto w to ingerować, czy nie warto, czy to jest po prostu nieistotne, jeżeli chciałbyś żyć dalej z kobietą. Poznajecie się w wieku trzydziestu, na przykład pięciu lat, czy w wieku czterdziestu lat.
Czy warto wiedzieć o jej przeszłości, o tym, że jej życie było bardzo bogate, że wyprawiała cuda, że po prostu była podawana z ręki do ręki przez bardzo wielu nie do końca mądrych mężczyzn, nie do końca dobrze rozwiniętych intelektualnie mężczyzn, <laughs> nie do końca naprawdę ciekawych mężczyzn, o tak bym powiedział. Czy to teraz jest istotne? Powinno być dla ciebie istotne, czy nieistotne? Czy warto się zagłębiać, czy lepiej się nie zagłębiać w coś takiego, jeżeli tu i teraz jest ci z nią dobrze? I z tym pytaniem właśnie chciałbym, żebyście poodpowiadali na dole w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny, czy przytrafiło wam się coś takiego, że sprawiała kobieta wrażenie bardzo spokojnej, kulturalnej, a dwadzieścia parę lat do tyłu była naprawdę bardzo, bardzo gościnna dla wielu, wielu mężczyzn. Ja w każdym bądź razie z tym pytaniem dzisiaj Cię pozostawiam. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia myślnik d m kropka p l. Zapisz się już teraz. Ja jak zawsze dziś pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek i pytanie, mieć świadomość, czy nie mieć tej świadomości? Hej!